Zimno, zimno. Trzeba trochę zapalić, żeby magazyn energii miał ciepło. Falownik sam się zagrzeje, ale magazyn energii musi mieć cieplej. dziesięć stopni to jest takie, no powiedzmy, że minimum. A mamy niską temperaturę ostatnio i ma być jeszcze zimniej. Tak to wygląda na zewnątrz. Śnieg mamy. Ale na zewnątrz temperatury wam nie podam, ponieważ nie mam termometra tutaj. W każdym razie, jaką zaspę mam przed wejściem? To jest wejście do piwniczki. No nie, tu jest ziemia. O. No i jeszcze trzeba odśnieżyć, żeby jutro ładowały. Bo sporo energii wczoraj zużyłem. Zaraz wam pokażę na wykresie. No i mamy aplikację z falownika. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o zużycie energii dnia dzisiejszego, no to dzisiaj poszło dwie kilowatogodziny. Wczoraj poszły cztery kilowatogodziny na tą naszą hmm, rekreację. Także łącznie zużyłem no, sześć kilowatogodzin z magazynu energii, czyli no, połowa pojemności tego magazynu. Ogólnie to tak, tutaj mamy sto watów i tutaj jest kilowat. No, tu jest kilowat, tu jest napisana, napisana moc. Także jeden kilowat i tutaj miałem włączoną pompę w studni, żeby pompowała wodę. Zastanawiam się, co kolejnego dnia było, czyli tutaj. O, te piki takie. Co to jest? Nie wiem, co to jest. A, to jest pewnie yy, hydromasaż yy, w bali ogrodowej. No i tutaj cały czas jechało po sto watów. O, mamy sto watów cały czas. I dopiero przed chwilą, czyli tutaj, poszedłem i wyłączyłem całe oświetlenie na działce. <laughs> No bo szkoda trochę energii, bo ma teraz dalej padać śnieg. Akumulator pięćdziesiąt jeden woltów. Nie wiem, nie sprawdzałem, ile ma, ile jest procent naładowania tego magazynu energii. A tutaj nie mogę tego zobaczyć, ponieważ nie połączyłem falownika z magazynem energii. Kiedyś to próbowałem zrobić, ale to nie działało, więc kiedyś muszę to właśnie zrobić, żeby w jednej aplikacji mieć podgląd do, do tych dwóch rzeczy.